Piękne, zdrowe i zadbane włosy to marzenie wielu kobiet, a coraz częściej również i mężczyzn. Jeśli ty także chcesz zachwycać swoimi pasmami, postaw na wcierki do włosów. To kosmetyk, który pomoże spełnić twoje marzenie o bujnej fryzurze. Co to są wcierki? Jak je stosować? Jak często ich używać? Na wszystkie pytania znajdziesz odpowiedź poniżej. Wcierka do włosów. Co to takiego? Wcierka do włosów to najczęściej preparat o ziołowym składzie, który aplikuje się na skórę głowy, wykonując przy tym delikatny masaż. Często ma postać płynu, ale spotkamy ją także jako tonik, serum czy emulsję. Wzmacnia cebulki włosów i dostarcza im składników odżywczych, które sprawiają, że nowe włosy rosną szybciej, są zdrowsze i gęstsze. W jaki sposób działa wcierka i dlaczego warto ją stosować? Wcierki do włosów mają za zadanie wzmocnienie oraz odżywienie cebulek włosów. Dzięki jednoczesnemu masażowi skóry głowy, poprawia się jej ukrwienie, przez co składniki mogą wniknąć głębiej i dać spektakularne efekty. Zalety masażu głowy wcierką do włosów: szybszy porost włosów, które jednocześnie są mocniejsze, silniejsze i lepiej odżywione, pojawienie się dużej ilości nowych włosów, T Z W, baby hair, zmniejszenie wypadania włosów i jednoczesne ich zagęszczenie. Warto wspomnieć również o wpływie wcierek na skórę głowy. Reguluje poziom sebum, zapobiega przetłuszczaniu się skóry głowy i włosów, łagodzi stany zapalne i podrażnienia, nawilża skórę głowy, a co za tym idzie zapobiega swędzeniu i łuszczeniu się skóry, wspomaga leczenie łupieżu i zapobiega jego nawrotom. Po użyciu wcierki włosy dłużej pozostają świeże, są lekkie i bardziej puszyste, uniesione u nasady. Kiedy warto używać wcierki? Stosowanie wcierki do włosów pomoże na przyspieszenie wzrostu włosów, wyleczenie łupieżu, wypadanie włosów, suchą lub przetłuszczającą się skórę głowy, wzmocnienie włosów. Stosuj ją również, gdy chcesz mieć gęste, bujne włosy. Kuracja wcierką, o czym warto pamiętać? Jak w przypadku każdej kuracji, również ta ma swoje zasady, których przestrzeganie pozwoli na uzyskanie najlepszego efektu w jak najkrótszym czasie. Poniżej przedstawiam najważniejsze zasady dotyczące kuracji wcierkami do włosów. jeden. Postaw na regularność stosowania, żeby produkt mógł działać we właściwy sposób. Musi mieć na to czas. Dzięki regularnemu stosowaniu będziesz cieszyć się z efektów, jakie przyniesie używanie wcierek. Im częściej będziesz aplikować kosmetyk, tym szybciej zobaczysz jego pozytywny wpływ na twoje włosy i skórę głowy. Wcierki najlepiej stosować każdego dnia, nawet wtedy, kiedy nie myjesz włosów. Jeśli jednak nie masz takiej możliwości, to pamiętaj, by używać ich przed lub po każdym myciu włosów. dwa.
Nie przerywaj kuracji zbyt szybko, nie ma określonego jednoznacznie czasu, przez który powinno się stosować kurację. Wszystko tak naprawdę zależy od Twoich potrzeb i ewentualnego problemu, z którym się zmagasz. Przyjmuje się jednak, że nie powinien być on krótszy niż trzy do czterech tygodnie, bo składniki zawarte w kosmetykach potrzebują czasu, żeby zacząć działać. Być może zauważysz pierwsze efekty już wcześniej. To świetnie. Pamiętaj jednak, że pierwsze baby hair będą widoczne dopiero po upływie około czterech tygodni od rozpoczęcia kuracji. Zawsze czytaj informacje od producenta, bo kosmetyki i czas stosowania różnią się między sobą. Jeśli na opakowaniu przeczytasz, że kuracja powinna trwać dwa do trzech tygodni, to zastosuj się do tych wskazówek i zrób tydzień przerwy. Po upływie tego czasu możesz wznowić stosowanie kosmetyku. Podczas stosowania kuracji sprawdzaj, czy skóra głowy nie wysyła sygnałów alarmowych, nie robi się sucha, zaczerwieniona, podrażniona, nie swędzi. Jeśli tak się dzieje, należy zakończyć używanie tego konkretnego produktu. trzy. Przygotuj włosy do użycia wcierki. Pamiętaj o oczyszczeniu skóry głowy przed zastosowaniem wcierki. Warto zadbać, żeby mieszki włosowe nie były zaczopowane, co pozwoli na głębsze wniknięcie preparatu. Brzmi skomplikowanie, ale po prostu wystarczy umyć włosy dwa razy. Umyj włosy szamponem lub mydłem, spłucz, a następnie powtórz tę czynność. Łupież i mocno przetłuszczające się włosy mogą powodować mniejszą skuteczność wcierek. Gdy mamy inne problemy skórne, takie jak łojotokowe lub atopowe zapalenie skóry, warto przed zastosowaniem kuracji udać się do dermatologa lub trychologa, by uzyskać profesjonalne wsparcie. cztery. Stosowanie wcierki, przed myciem czy po, na suche czy na mokre włosy. Kiedy wcierka zostanie zastosowana, przed myciem czy po myciu, na suche czy na mokre włosy zależy od Ciebie, Twoich preferencji, zaleceń producenta i rodzaju wcierki, którą wybierzesz. Możesz stosować wcierkę do włosów w następujący sposób. Przed myciem, polecane przy stosowaniu wcierek, w których składzie znajdują się oleje roślinne, ponieważ zastosowanie jej na suche włosy może doprowadzić do ich przetłuszczenia. Wcierkę nakładamy na skórę głowy i pozostawiamy na około dwie godziny. Następnie myjemy włosy. Pamiętaj, żeby wcierki na bazie alkoholu nie zostawiać na skórze głowy dłużej niż trzydzieści minut. Po myciu stosujemy na lekko podsuszone włosy. Pamiętaj, żeby nie używać wcierki na mokrych włosach. Jej działanie nie będzie tak intensywne, jak być powinno, ponieważ woda pozostająca na włosach ją rozcieńczy. Na suche włosy możesz stosować codziennie. Wcierki stosowane na suche włosy mają zazwyczaj za zadanie dodawać im objętości i odbić pasma u nasady. Ułatwiają również stylizację. pięć.
Aplikacja wcierki najczęściej rekomendowaną, a jednocześnie najwygodniejszą metodą jest nakładanie wcierki na skórę głowy bezpośrednio z buteleczki z atomizerem lub pompką. Można również użyć pipetki lub dużej strzykawki bez igły, wtedy mamy gwarancję, że kosmetyk zaaplikujemy z dużą dokładnością. Nakładanie wcierki zaczynamy od przedziałka, następnie podobne przedziałki robimy co kilka centymetrów i aplikujemy kolejne dawki. Wcierki po rozprowadzeniu jej na całej powierzchni głowy delikatnie wcieramy, wykonując masaż opuszkami palców lub grabkami. Dzięki temu preparat przeniknie głębiej do mieszków włosowych i pobudzi mikrocyrkulację. Którą wcierkę do włosów wybrać? Obecnie mamy do wyboru naprawdę wiele preparatów od różnych producentów. Który więc z nich wybrać, żeby cieszyć się odpowiednimi efektami? Chciałabym Wam polecić kilka sprawdzonych produktów, które możecie znaleźć w naszym sklepie. Herbaria Banfi Hajszesz wcierka na porost włosów. Kosmetyków do włosów marki Herbaria właściwie nie trzeba przedstawiać. Od lat niezmiennie cieszą się one zaufaniem klientek. Wcierka Banfi Hajszesz zawiera naturalne składniki, takie jak ekstrakt z gorczycy, który dotlenia i odżywia cebulki włosów, owoc jałowca działający odżywczo na skórę głowy i pobudzający krążenie i chrzan pospolity, który chroni skórę przed infekcjami i działa bakteriobójczo i grzybobójczo. Dodatkowo zawarty w niej ekstrakt z majeranku zapobiega powstawaniu łupieżu i stanom zapalnym. Wcierka skutecznie zapobiega wypadaniu włosów, a także, już od pierwszego użycia, pobudza ich wzrost. Naturalna receptura sprawia, że kosmetyk jest bezpieczny, nie podrażnia skóry głowy i nie obciąża pasm. Stosując ją regularnie, możesz liczyć na szybko widoczne efekty, takie jak zwiększenie gęstości i porost nowych włosów. Inne wcierki Herbaria, które znajdziesz w naszym sklepie: Herbaria Lady Banfi wcierka z wyciągiem z chrzanu, Herbaria Boitorian Hajszesz wcierka z wyciągiem z łopianu Sattva, wcierka kozieradka naturalna wcierka do cienkich i oklapniętych włosów. Borykasz się z problemem cienkich i oklapniętych włosów? Mamy na to rozwiązanie. Koniecznie sięgnij po wcierkę z kozieradką od Sattva. Kozieradka jest znana ze swoich właściwości stymulujących wzrost włosów. Ten naturalny kosmetyk pozwoli na zapewnienie włosom większej gęstości i objętości. Pozostałe składniki to między innymi sok z aloesu, który kompleksowo nawilża i odżywia, wyciąg z korzenia lukrecji, który reguluje produkcję sebum i wzmacnia Twoje pasma, czy ekstrakt z owoców amli, który pobudza włosy do wzrostu. Inne wcierki Sattva, które znajdziesz w naszym sklepie: Sattva wcierka henna jamla naturalna pobudzająca wzrost wcierka do włosów. Sattva wcierka szafran cynamon wzmacniająca wcierka do skóry głowy. Sattva wcierka anyż lukrecja naturalna wcierka do włosów i skóry głowy z indyjskimi składnikami. Nowa kosmetyka serum do skóry głowy mniej problemów, więcej włosów. Twoje włosy są cienkie i w dodatku zaczęły wypadać? Serum do skóry głowy mniej problemów, więcej włosów producenta Nowa Kosmetyka na pewno sobie z tym poradzi. Produkt zawiera naturalne składniki, w tym witaminę B pięć, która regeneruje i wzmacnia skórę głowy, czy hydrolizowaną keratynę, która wzmacnia włosy i ogranicza ich łamliwość i wypadanie, a przy tym delikatnie usztywnia i wygładza, co ułatwia stylizację. Kwas mlekowy zawarty w serum zapewnia optymalne nawilżenie, a olejek z mięty pieprzowej stymuluje wzrost włosów poprzez pobudzenie krążenia. Anwen Darling Clementine serum pielęgnujące do skóry głowy. Ten wysokiej jakości kosmetyk świetnie sprawdzi się przy suchej skórze głowy i doskonale ją nawilży. Produkt zawiera naturalne składniki, takie jak ekstrakty z lukrecji i cykorii, aloes, algi czerwone, wyciąg z drożdży i bioferment z ryżu, które mają działanie łagodzące podrażnienia, a przy tym pomagają w nawilżeniu skóry głowy i biorą udział w jej kompleksowej regeneracji. Działanie przeciwgrzybicze i przeciwbakteryjne zapewnia bioferment z rzodkwi i ekstrakt z wierzbówki kiprzycy, co pozwala zwalczyć łupież. Glukonian cynku, wyciąg z grzyba hupi, witamina B sześć regulują pracę gruczołów łojowych i zapobiegają przetłuszczaniu. Witamina P P i biotyna odpowiadają za wzmocnienie cebulek włosów i poprawiają ukrwienie skóry głowy. Anwen ziołowa wcierka rozgrzewająca Grow Tender. Jeśli chcesz zapuścić długie włosy, albo walczysz z ich wypadaniem i chcesz pobudzić cebulki do wzrostu, ten produkt będzie w sam raz dla Ciebie. Kosmetyk zawiera ekstrakty z kozieradki, czarnej rzepy, żeńszenia i czerwonej cebuli, a także hydrolizowane proteiny sojowe, aminokwasy i witaminy z grupy B, które wzmacniają cebulki włosów, zarazem ograniczając ich wypadanie i pobudzając je do wzrostu. W połączeniu z masażem skóry głowy dają widoczne efekty. Za regulację wydzielania sebum odpowiadają zawarte we wcierce niacynamid i cynk P C A, a pantenol pomaga w łagodzeniu podrażnienia skóry głowy. Dodatkowo znajdziesz tu miętowy olejek eteryczny z Hot Flux, który charakteryzuje się działaniem rozgrzewającym, antybakteryjnym oraz pobudza mikrokrążenie, dzięki czemu wpływa pozytywnie na odżywienie i dotlenienie cebulek i mieszków włosowych. Mam nadzieję, że przekonałam Cię do sięgnięcia po wcierki i wypróbowania, jak sprawdzą się na Twojej skórze i włosach i jakie efekty uda Ci się osiągnąć dzięki ich stosowaniu. Przy regularnym używaniu rezultat może być tylko jeden: zdrowe, gęste, zadbane włosy. Czy już wiesz, który z rekomendowanych produktów wybierzesz? Zobacz także recenzję kosmetyków do włosów marki Herbaria, którą napisała Magda, wcierka do włosów na porost i wypadanie.